Cześć, w dzisiejszym odcinku bestseller od Sony Ericssona testujemy Xperia Neo. Telefon jest bardzo kompaktowy, kiedy bierzemy go do ręki, nie przeszkadza ani jego waga, ani rozmiar. Mimo że ma spory ekran, rzeczywiście wszystko tutaj mieści się w dłoni bardzo fajnie, wszystko bardzo dobrze leży i ciężko zarzucić coś, jeżeli chodzi o rozmiar czy o wagę Xperia Neo. Natomiast można przyczepić się do materiałów, z jakich telefon jest zrobiony, ponieważ mamy do czynienia z plastikami, które są bardzo błyszczące i mają taką fajną teksturę, to znaczy od ciemniejszej w dół do bardziej niebieskiej przechodzi kolor, którym jest pomalowany ten telefon z zewnątrz. I to sprawia, że to sympatycznie wygląda, natomiast niestety telefon jest łukowaty, w związku z czym kiedy leży na biurku czy leży na jakimś twardym obiekcie, rysuje się w miejscu, kiedy to takie wybrzuszenie z tyłu jest. No i niestety sprawia to, że po jakimś czasie telefon po prostu wygląda gorzej niż na początku. Ekran w Xperii Neo jest rzeczywiście ekranem bardzo dobrym, ponieważ mamy do czynienia z ekranem, który Sony Ericsson nazywa Reality Display. Dodatkowo jest wzbogacony silnikiem Bravia, który ma poprawiać odwzorowanie barw na takim ekranie. I tak w istocie jest, ponieważ ekran ma 3,7 cala, jest świetna rozdzielczość 480 na 854, który pozwala na bardzo ostre, żywe, jasne kontury. Nie ma z tym nigdy problemu, nie ma również problemu z jasnością, z czytelnością w jasnym słońcu. Bardzo poprawne, rzeczywiście świetne są też kolory, które są wyświetlane na takim ekranie. Bardzo żywe, bardzo jaskrawe i ciężko do czegokolwiek się tutaj przyczepić. Jest tylko jedno małe ale, to znaczy kąty widzenia nie są najlepsze, kiedy telefon przekręcamy w lewo albo w prawo. Pojawia się tinta biała, degradacja kontrastu, kolory pojawiają się, są takie bardziej wyblakłe. No i rzeczywiście to jest jedyny mały minus tego ekranu. Procesor, który napędza to urządzenie, to 1 GHz układ Scorpion. Dodatkowo wsparty 512 MB pamięci RAM i to sprawia, że urządzenie pracuje bardzo szybko, bardzo sprawnie, nie pojawiają się tutaj żadne lagi, żadne spowolnienia we wszystkich aplikacjach, w których można byłoby się ich spodziewać w telefonie o słabszej wydajności. Świetne są też wyniki w testach benchmarkowych, w najpopularniejszych testach benchmarkowych pod Androidem. W związku z czym tutaj za moce obliczeniowe Xperia Neo dostaje bardzo dobre noty. Jest jedno małe ale, to znaczy jest tylko 320 MB wewnętrznej pamięci, co sprawia, że wszystkie aplikacje, które instalujemy, od razu najlepiej przesuwać na kartę pamięci. Po wyjęciu urządzenia z pudełka pracujemy z Androidem w wersji 2.3. Mamy do czynienia z 5 pulpitami na ekranie głównym. Na pulpitach można dowolnie umieszczać widgety. Sony Ericsson dokłada kilka z nich bardzo ciekawych. Najfajniejszym chyba jest widget Timescape, który integruje wszystkie czynności społecznościowe, które mamy w telefonie, to znaczy jeżeli mamy podpięte konto Facebooka, Twittera, e-maila, to w jednej takiej pięknej animacji wszystko będzie wyświetlane na bieżąco i będziemy mogli sobie przeglądać to wszystko w bardzo szybki, bardzo praktyczny sposób.
Możemy również gestem uszczypnięcia przywołać wszystkie widgety, które znajdują się na wszystkich pulpitach. Inaczej niż w telefonach od Samsunga czy HTC nie pokazuje nam się wtedy miniatura wszystkich pulpitów, które mamy w telefonie, ale po prostu wszystkich widgetów, przez co to jest znacznie bardziej czytelne i łatwiej odnaleźć ten widget, którego szukamy, szybko się do niego przenieść. W menu głównym wszystkie aplikacje są posortowane na pulpitach, czyli przesuwamy się w lewo albo w prawo, żeby je przełączać. Jeżeli chcemy z kolei te pulpity czy te aplikacje jakoś sobie posortować, możemy to zrobić albo ręcznie, do tego jest osobny przycisk, albo możemy ustawić sobie którąś z opcji segregowania, sortowania, na przykład alfabetycznie, co sprawia, że możemy menu dostosować do naszych własnych potrzeb. Jeżeli chodzi o departament muzyczny tego telefonu, jeżeli chodzi o funkcje muzyczne, to po pierwsze, bardzo dobrze i bardzo fajnie wygląda aplikacja do odtwarzania muzyki. Jest oczywiście też widget na pulpicie, który możemy sobie umieścić, żeby szybko ją przywoływać, ale chodzi tutaj rzeczywiście o wrażenia estetyczne, to jest bardzo, bardzo dobrze, ona świetnie wygląda, ma również wszystkie potrzebne funkcjonalności, czyli na przykład equalizer. Świetna też jest jakość dźwięku, kiedy podpinamy sobie słuchawki. Bardzo dobrze wszystko słychać i tutaj nawet melomani będą zadowoleni. Rozczarowuje trochę głośnik, przez który można puścić muzykę na zewnątrz albo który służy do po prostu ustawienia głośności dzwonka w telefonie. On nie jest specjalnie donośny i kiedy mamy telefon w kieszeni, można przeoczyć, że ktoś do nas dzwonił, w związku z tym zawsze lepiej ustawić sobie alarm wibracyjny. Rozczarowujący jest niestety odtwarzacz filmów w telefonie, ponieważ na takim ekranie, na ekranie z silnikiem Bravia można byłoby się spodziewać, że filmy będą wyglądać bardzo dobrze i tak jest. Natomiast niestety w telefonie nie ma kodeków do odtwarzania najpopularniejszych formatów. Urządzenie radzi sobie tylko z plikami MP4 i 3GP. I takim małym pocieszeniem jest to, że jest wyjście mini HDMI. Kiedy Xperia Neo wchodziła na rynek, producent reklamował jako fotograficzny smartfon. I rzeczywiście tak jest, bo kiedy używamy funkcji aparatu w telefonie, okazuje się, że one są bardzo dobre. Mamy do czynienia z aparatem 8-megapikselowym, który dodatkowo jest wsparty technologią Exmor R, która poprawia jakość zdjęć, kiedy sceneria jest ciemniejsza, kiedy robimy zdjęcia w ciemnościach. Świetne jest odwzorowanie barw, bardzo dobra też jest uchwycona ilość szczegółów, natomiast brakuje niestety jednej rzeczy, to znaczy lepszego odszumiania i kiedy patrzymy na zdjęcia w pełnej rozdzielczości, okazuje się, że tych szumów jest bardzo dużo, no i niestety w takim fotograficznym smartfonie to jest trochę minusem. Telefon nagrywa wideo w jakości HD 720p i niestety ten sam problem się pojawia, czyli również ilość szumów na rejestrowanych obrazach, co sprawia, że Xperia Neo nie jest na najlepszej półce fotograficznych telefonów, ale ciągle zdjęcia są naprawdę dobre. Xperia Neo pojawiła się również w wersji Neo V na światowych rynkach. Również w Polsce możecie ją kupić u swojego operatora. Tak naprawdę modele różnią się tym, że Xperia Neo V ma słabszy aparat, 5-megapikselowy. Jest to spowodowane tym, że Sony Ericsson miał problemy z dostawami 8-megapikselowych modułów po fali tsunami w Japonii. I kiedy patrzymy sobie na zdjęcia wykonane Xperią Neo V, okazuje się, że niestety są gorszej jakości. Brakuje szczegółów, jest ich sporo mniej.
Jest jeszcze większy problem z odszumianiem, jest gorsze odwzorowanie kolorów. Natomiast Xperia Neo V ma jedną ciekawą rzecz, to znaczy można przy pomocy trybu panoramy, jak Sony Ericsson go nazywa, robić zdjęcia stereoskopowe, czyli udające trójwymiar. Co to oznacza? Kiedy robimy zdjęcie właśnie w takim trybie, wystarczy telefon przesunąć trochę, a oprogramowanie telefonu dosztukuje jakby te elementy, które są potrzebne do tego, żeby wywołać efekt trójwymiaru. Xperia Neo zwykła, standardowa, ta z 8-megapikselowym aparatem, również dostanie taką funkcję przy najbliższej aktualizacji. W związku z tym nie bójcie się, jeżeli macie tą pierwszą, nie macie czego żałować, będziecie mieli lepszy aparat, dodatkowo też z funkcją trójwymiaru w najbliższej przyszłości. Do internetu Xperia Neo oczywiście też się nadaje, jest szybka przeglądarka z Androida 2.3, jest pełna obsługa Flasha, w związku z tym niczego zarzucić nie można, po prostu strony wyglądają świetnie i renderują się bardzo szybko. Podsumowując, Sony Ericsson w 2011 roku odświeżył portfolio swoich telefonów z Androidem i to odświeżenie wyszło bardzo dobrze, co widać na przykładzie Xperii Neo, ponieważ za zupełnie rozsądną cenę, która na dodatek ciągle maleje, dostajemy dobrą sumę wielu zalet i naprawdę niewielu mało ważnych wad. W związku z czym ja Xperię Neo po prostu polecam. Pytanie w konkursie SMS-owym do Was na ten tydzień jest takie, czy warto kupić Sony Ericssona Xperia Neo? Wysłajcie SMS-y na tak albo na nie. Informacja, jak to zrobić, jak zawsze leci sobie na dole ekranu. Pamiętajcie, że do zgarnięcia jest rewelacyjny, bardzo szybki i bardzo sprawny Samsung Galaxy S2, a wystarczy wysłać tylko SMS-a z 23, także warto zagrać w naszym konkursie. Zaglądajcie też na stronę naszego sklepu z koszulkami. Koszulki są naprawdę mega fajne. I jeżeli któregoś z Was kiedyś spotkam w takiej koszulce, to na pewno sobie porozmawiamy. Będzie okazja do smartfonowych dysput. A jeżeli chcecie zapytać o jakiś smartfon, czy warto, czy nie warto kupić, zaglądajcie na naszego Facebooka. Trzymajcie się, cześć, do następnego odcinka.